Muszę powiedzieć, że ja jestem częstym gościem Targów Poznańskich. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku jako, można powiedzieć, Ministerstwo Rynku Wewnętrznego, wiceminister. Dzisiaj jestem zaskoczony urokiem, kompozycją stoisk. Kiedyś powiedziałem właśnie panu wiceprezesowi targów, że wyglądało to troszeczkę jak targowisko, budki, budki, a teraz to już są dzieła sztuki, to już są budowle. Także niezwykle istotne, pobudzają przedsiębiorczość w tym kierunku. Efekty produkt, produktów mamy wybitne, muszę powiedzieć, od kask pancernych do najwyższe szczyty informatyki. Także musimy dorównać, musimy się ścigać. I myślę, że nasze firmy są na odpowiednim poziomie i stoją na wysokości zadań. To, że jest potrzebna, to świadczy o tym, że generalny inspektor przyjął honorowy patronat, że jesteśmy tutaj bardzo aktywni. Za chwilę będę miał panel otwarty na temat ochrony danych osobowych. Podchodzimy do bezpieczeństwa, do nowych technologii związanych z bezpieczeństwem ze szczególną wrażliwością. To już nie jest takie proste ochronić, zapewnić bezpieczeństwo swoim przetwarzanym danym, czyli można powiedzieć biznesowi, informacjom, które przetwarzam, bo skomplikowa- skomplikowaność informatyki jest o niebo wyższa, więc i zabezpieczenie, bezpieczeństwo musi być na dużo wyższym poziomie. My jesteśmy w tej chwili w przededniu, można powiedzieć, wprowadzenia w życie, bo po no, przegłosowaniu w, Euro, w Europarlamencie jest rozporządzenie, nowe generalne rozporządzenie ochrony danych osobowych i ono podchodzi już zupełnie w innym wymiarze do przetwarzania i do zapewnienia bezpieczeństwa przetwarzania danych osobowych, a dane osobowe to informacja, a informacja łączy się i osobowa, i biznesowa, więc jest nierozdzielna, czyli zapewnienie bezpieczeństwa jest wyzwaniem pierwszoliniowym i my próbujemy wprowadzić nowe rozwiązania, gdyż przez, przed siedemnastu czy dwudziestu laty dyrektywa dziewięćdziesiąt pięć przez czterdzieści sześć generalna była już archaiczna. I to, co Europarlament y, uczynił, czyli przegłosował, dla mnie też troszkę niespodziewanie szybko, Nowe generalne prawo ochrony danych osobowych jednolite w całej Europie jest niezbędne. Jesteśmy w przededniu stworzenia nowej platformy cyfrowej wspólnej. Do tego niezbędnym jest ruch transgraniczny danych osobowych, czyli jednolite prawo. Jednolite prawo w dwudziestu ośmiu krajach Unii Europejskiej. I, w, i z tym przesłaniem dzisiaj tutaj przybyliśmy. Z ty, to przesłanie kierujemy do ludzi biznesu. Również z, z wielką, można powiedzieć, satysfakcją, pozytywnym zaskoczeniem, co któraś firma wyróżniona, to jest firma wspólna z innymi państw, kraj, y, y, przedsiębiorcami Unii Europejskiej. To jest też pozytywne. Nie będzie granic, nie będzie granic dla biznesu, nie będzie granic dla informatyki, nie będzie granic dla przepływu danych osobowych. Także do tego musimy się przygotować, a przygotować się trzeba w sposób bardziej zdyscyplinowany, bo Polska dołączy do krajów Unii Europejskiej, gdzie prawo rozporządzenia przewiduje dosyć wysokie kary finansowe za naruszenie, za przestępstwa na danych osobowych. Wreszcie trzeba zrozumieć, że przestępstwo na prywatności jest takie samo jak przestępstwo polegające na złamaniu ręki, nogi, wypadku samochodowego i innych y, pospolitych przestępstw. To jest przestępstwo jeszcze trudniejsze, bo to jest przestępstwo na duszy. I nie zapominajmy, że jakaś część z prawie sześciu tysięcy wypadków samobójczych w Polsce to jest na skutek po prostu ułomności duszy, przestępstwie na duszy. I w części to jest naruszenie prywatności człowieka. Musimy o tym pamiętać i głośno o tym mówić.